Witam serdecznie, z tej strony Konrad z grupy Zdefiniowani. Dziś będę mówić na temat projektu Baby B N B i jest to projekt tokenu, który został uruchomiony na sieci Binance Smart Chain trzydziestego września, czyli w dniu wczorajszym. Jest to projekt, który mnie zainteresował przede wszystkim z racji tego, że w tym projekcie mamy możliwość zarabiania pasywnie tokenów B N B. Tokeny B N B zarabiamy, trzymając tokeny Baby B N B na naszym portfelu. Zanim przejdę jednak do szczegółów, pamiętajcie, że nie jest to porada finansowa, a ja nie jestem doradcą finansowym. Sam model, który tu widzimy w przypadku Baby B N B, stosowany był bardzo powszechnie jeszcze kilka lat temu, dwa lata temu był to bardzo popularny model, gdzie można było zarabiać różnego rodzaju natywne tokeny w zależności od tego, na jakiej sieci startował dany token. Natomiast w tej chwili zauważam mocny powrót do tego modelu, stąd też moje zainteresowanie tym projektem. Miałem również okazję poznać właścicieli, twórców tego projektu, jest to dwóch Niemców, którzy na rynku krypto działają od wielu lat, stąd też ich decyzja w zakresie tego, żeby uruchomić ten projekt. Spójrzmy sobie w tej chwili na wykres samego tokenu. Ja wchodziłem w dniu wczorajszym zresztą na sieci, na grupie Zdefiniowani. Mieliście również okazję otrzymać taką informację o starcie tego tokenu. Zarobiłem fajne pieniądze, natomiast w tej chwili postanowiłem wejść w ten projekt na nowo, ponieważ ten poziom cenowy uważam za bardzo atrakcyjny, biorąc pod uwagę to, jakie plany mają twórcy, a są to plany przede wszystkim związane z marketingiem, czyli z angażowaniem różnego rodzaju influencerów, którzy, mam nadzieję, pomogą wypchnąć ten projekt na wiele, wiele milionów, jeżeli chodzi o market cap. Jeżeli chodzi o moje zaangażowanie w tej chwili, mam na tą chwilę tokeny o wartości pięć przecinek prawie siedem B N B, które trzymam na własnym portfelu. No i w zamian za to oczywiście otrzymuję co sześćdziesiąt minut tokeny B N B. Jak ten token będzie szedł do góry, zobaczymy. Mam nadzieję, że biorąc pod uwagę plany, jakie są związane chociażby z realizacją różnych założeń marketingowych, spowodują to, że ten projekt może urosnąć do dziesięciu, dwudziestu, może trzydziestu, może pięćdziesięciu milionów market cap. Jeżeli spojrzymy sobie na najbardziej trending tokeny na sieci Binance Smart Chain, mamy również token Baby B N B, który na tą chwilę jego market cap wynosi sto dwadzieścia milionów dolarów. Załóżmy taki token jak C A T, który jest drugim pod względem aktywności tak naprawdę w tej chwili. Jeżeli chodzi o sieć Binance Smart Chain, mamy dwieście pięćdziesiąt milionów market capu. Tak więc czy w przypadku tego tokenu będziemy również mieli chociaż w połowie taki sukces? Zobaczymy. Trzymam kciuki bardzo mocno, ponieważ jestem zaangażowany w ten projekt dość znaczną kwotą. Tym samym mam nadzieję, że urośnie on dziesięć razy, a może nawet i więcej. No i w tym momencie jakby oczywiście w każdym przypadku, jeżeli mówimy tutaj o jakimkolwiek zaangażowaniu w projekty krypto, tokeny czy też projekty inwestycyjne, warto zwyczajnie realizować zyski, a przynajmniej chronić swój kapitał. Taka jest zasada, pamiętajcie o tym.
że to jest najistotniejszy element jakiegokolwiek zaangażowania się, jeżeli chodzi o własne środki w rynek krypto. Spójrzmy przez chwilę na ich media społecznościowe. Oczywiście jak każdy projekt, a tym bardziej jeżeli mówimy o tokenach, główne narzędzia, jeżeli chodzi o budowanie społeczności, to jest Twitter, czyli w tej chwili X, oraz Telegram. Na Telegramie mają ponad dwadzieścia dwa tysiące użytkowników, z czego duża część zwyczajnie doszła bezpośrednio poprzez ich działania marketingowe. No i to, co zapowiadają w tej chwili, słuchajcie, to mocne działania marketingowe, które mają dać mocny kop temu projektowi. A jeżeli chodzi o ostatnią ich aktualizację na Telegramie, mamy trzynastą dwanaście, no i jest mowa właśnie o tej mocnej pompie, która ma nastąpić. Mam nadzieję, że nastąpi, ponieważ chciałbym zarobić tutaj przynajmniej te razy dziesięć i byłoby wówczas pięknie. Jeżeli chodzi o ich Twitter, trzy tysiące sześćset użytkowników i tak jak widzicie, są to użytkownicy, którzy dochodzą powolutku. Zresztą ja obserwuję, mamy tutaj do czynienia tak naprawdę z wiralowym i z organicznym przyrostem użytkowników, co jest bardzo ważne w przypadku jakiegokolwiek projektu. Mówimy tutaj o tym, żeby ta społeczność była budowana w należyty sposób. Spójrzmy sobie na chwilę na roadmap, co jest istotnym elementem każdego projektu. Oczywiście, jeżeli chodzi o roadmap, kartka, jak to mówią, przyjmie wszystko. Natomiast mam nadzieję, że w przypadku tego projektu faktycznie te założenia, które sobie tutaj zakładają, będą spełnione. No i zaczynając oczywiście od tych najwcześniejszych elementów, które zostały stworzone już na starcie, mamy tutaj oczywiście aktywację strony, która jest ten influencerski marketing push, który właśnie zaczyna w tej chwili działać. Mamy tutaj różnego rodzaju eventy, które będą realizowane w ramach tego projektu. Oczywiście listing na CoinGecko, listing na CoinMarketCap. No te elementy jakby są podstawowymi zało- założeniami każdego tokenu, który wchodzi na rynek, który chce pozyskać dużą audiencję, dużą ilość użytkowników, bo to jest kluczem każdego projektu. Jeżeli dobrze działająca społeczność będzie pchać ten projekt, to takie projekty mają szansę rosnąć dziesiątki razy i to jest najistotniejsze w tym wszystkim. Kolejna rzecz, czyli to, co mnie najbardziej interesuje w tej chwili, czyli osiągnięcie market capu na poziomie stu milionów dolarów, to w moim przypadku będzie równoznaczne z tym, że zarobię tutaj dużo kasy i mam nadzieję, że właśnie takie pieniądze pojawią się na moim portfelu. Jeżeli chodzi o kolejne rzeczy najistotniejsze, czyli zwiększanie audiencji, zwiększanie tej społeczności, czterdzieści tysięcy użytkowników na grupie Telegram oraz dziesięć tysięcy użytkowników na X, czyli na Twitterze. Kolejne elementy, mamy tutaj audyt, który jest takim elementem bardziej marketingowym, pokazującym to, że ten smart contract jest bezpieczny. Biorąc pod uwagę fakt, że mamy tutaj projekt z tak zwanym rewards, to musimy brać pod uwagę, że nie jest to zwyczajny smart contract. W tym smart contractie zapisane są taksy, czyli podatek od kupna i sprzedaży, z których część środków idzie właśnie na dystrybucję tych tokenów B N B, które są naszymi nagrodami, ale również część z tego tokenomic, czyli z tego założenia taksu, czyli podatku, idzie bezpośrednio do płynności, a zwiększenie płynności powoduje oczywiście to, że cena jest bardziej stabilna, jest mniej podatna na różnego rodzaju fluktuacje, wyprzedaże dużych portfeli i tak dalej. Co jest ważne w przypadku takich projektów, to są partnerstwa. I tutaj w tym przypadku to, co najistotniejsze, partnerstwa z różnymi influencerami na YouTubie oraz TikToku, jak również będzie wprowadzony w najbliższym czasie, z tego co ja się dowiedziałem, dashboard, na którym będziemy mogli obserwować nasze nagrody, nasz stan portfela, jeżeli chodzi o tokeny, które dają nam tak naprawdę możliwość właśnie otrzymywania tych nagród. No i to, co ważne w przypadku takich projektów, to stworzenie użyteczności dla tych tokenów. I tutaj ma być wprowadzona aplikacja gamingowa, która będzie w przyszłości właśnie użytkow-, tym uży-, tą użytecznością dla samego tokenu, jak również merchant shop, gdzie będą różnego rodzaju gadżety, suweniry, które będzie można kupić bezpośrednio za pomocą tokenów Baby B N B. No i to, co ważne w przypadku każdego oczywiście tokenu, to jest listing na ceksach, ponieważ zdecentralizowane giełdy przyjmują każdy token, natomiast jeżeli chodzi o ceksy, to jest zupełnie inna bajka. Tam musisz mieć odpowiedni wolumen, tam musisz mieć odpowiedni budżet na to, żeby wejść na takie teksy, ceksy, no i tam tak naprawdę ten wolumen zwiększa się. Widzimy to w przypadku różnego rodzaju projektów, które w ten sposób działają i ta droga jest najbardziej słuszna. Tak więc słuchajcie, jeżeli chodzi o ten projekt, mam nadzieję, że będzie się on rozwijał. Dawno nie angażowałem się mocniej w jakiekolwiek projekty, a zwłaszcza związane z tokenami, natomiast w tym przypadku widzę bardzo mocny potencjał. Oczywiście jak będzie, tego nikt z nas nie wie, nawet sami właściciele. W każdym projekcie, tak jak zawsze powtarzam, najważniejsza jest społeczność. Jeżeli społeczność będzie zdyscyplinowana, będzie nastawiona na to, że ten projekt osiągnie sukces, to go osiągnie. I taki jest, takie jest założenie i taki cel powinien być każdego projektu, jeżeli chodzi o token. Tak więc tyle z mojej strony. Ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. No i oby Baby B N B osiągnął razy dziesięć, razy może pięćdziesiąt, a może nawet i więcej. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.